Cześć, tutaj Krypto Kozak, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj z serii materiał o jednej z kolejnych giełd. Wcześniej nagrałem Wam materiał o giełdzie KuCoin, z której bardzo chętnie korzystam, bardzo ją sobie chwalę, mimo tam kilku wad, które zarzucaliście, między innymi te takiej, że udało się ją kiedyś tam zhakować. Natomiast no dzisiaj generalnie chciałbym Wam powiedzieć o innej giełdzie, według mnie mało popularnej, jeżeli chodzi o tutaj naszych rodaków, natomiast jest to jedna z większych giełd kryptowalutowych na świecie, więc dzisiaj o niej Wam coś więcej opowiem. Giełdę tą zatytułowałem Giełda gemowych perełek. Giełda ta ma bardzo duży plus. Jest nią to, że tak jakby notuje fajne, nowe projekty, które co dopiero ujrzały światło dzienne, tak? Czyli to jest taki Uniswap, można <laughs> powiedzieć, dla wielu projektów. Nie podam może Wam konkretnego teraz przykładu, chociaż zaraz Wam pokażę, jakie między innymi tam projekty na tej giełdzie są i zobaczycie, że wiele z nich jest tylko na Uniswapie i właśnie tutaj na tej giełdzie, o której nazwę zaraz Wam powiem. W dalszej części pokażę oczywiście, jak ta giełda działa, co można tam na niej zrobić, jak głosować, jak brać udział w zakupie na tym przysłowiowym rynku pierwotnym kryptowalut, które się tam często pojawiają. No i na koniec hit, z którego na pewno warto skorzystać, jest opcja otrzymania najpierw 1000 dolarów testowych w tetherów testowych, o tak to dokładnie nazwijmy, po zrobieniu KYC i dodatkowo później jeszcze 500, jeżeli to 1000 wrzucimy w lending. To też Wam pokażę, jak otrzymać generalnie 1500 testowych tetherów, które będą nam generowały dochód. Można to wrzucić na dokładnie 25% w skali roku i środki te będzie można <clears throat> dalej nimi obracać. Ale to na koniec materiału, więc przechodzimy do meritum.
Oczywiście teraz wszyscy, którzy chcą skorzystać między innymi z tej ostatniej tutaj kwestii, czyli 1500 dolarów, jeżeli chcesz się dowiedzieć, subskrybuj kanał, dowiesz się dzisiaj oczywiście, jak otrzymać to 1500 tetherów, przepraszam, nie dolarów, tetherów testowych. A oczywiście będziesz miał dostęp subskrybując mój kanał, do innych ciekawych rzeczy, które już niebawem będą, bo są nowe, fajne projekty, o których chciałbym Wam pokazać, na których będzie można fajnie zarobić. Więc giełda ta, o której mówimy, jest to giełda Gate.io. Jak widzicie, jest to w tym momencie czwarta giełda pod względem wolumenu tam 24-godzinnego, natomiast no generalnie jak widzicie, no Binance jest numer 1, Coinbase Pro, później Kraken jest trzeci, taki trochę nieco zapomniany, oczywiście wszyscy już tutaj, że tak powiem, uczestnicy rynku z poprzedniej hossy Kraken bardzo znają, pewnie miło wspominają, bo to była giełda, która naprawdę liczyła się, a teraz jak widzicie jest jeszcze mimo wszystko na podium, mimo że o niej cisza. Gate.io jest to giełda, z tego co się orientuję, chińska, więc tam pewnie większość klienteli pochodzi właśnie z tamtego kraju, natomiast jak najbardziej giełda jest fajna. Ja przyznam szczerze, że do tej pory, tak jak Wam mówiłem, byłem głównie zwolennikiem KuCoina, oczywiście w celu uzupełnienia miałem konto na Binance'ie, no i tam oczywiście Crypto.com też dodatkowo jako taki dodatek. Ale teraz tak jakby im bardziej się z tą giełdą zaznajomiłem, jakie ma opcje, jakie możliwości, właśnie jaki dostęp do nowych kryptowalut, których nigdzie nie ma, a można je kupić tylko na Uniswapie, a wiadomo, prowizje są jakie są. Warto to rozważyć, a jeszcze dodatkowo ten nasz bonusik, o którym zaraz też Wam powiem. Giełda generalnie wygląda tak, nie jest to nic skomplikowanego, natomiast zacznijmy może, żeby Wam powiedzieć o tych perełkach, które tutaj są, to zobaczcie sobie, co ostatnio było notowane z takich fajnych projektów audio. Kto tam oglądał moje materiały już jakiś ponad miesiąc temu, o tym projekcie mówiłem. Tidal tutaj z takich projektów znanych jeszcze, zaraz tu rozszerzymy i zobaczymy.
O, Ecomi, kto jest tutaj fanem tego, Polka City, Vera City, Chromia, no takie same hiciory tutaj, jak widzicie, z ostatnich dni. Najnowsza pozycja Render, oczywiście widzicie, jak od razu 57% w górę. Render, tak z ciekawości zobaczymy, na jakich giełdach w tym momencie jest. Nie jest to mała kryptowaluta, więc pewnie już na wielu rynkach się pojawiło, natomiast tak, to akurat jak widzicie jest na wielu, natomiast są mniejsze projekty, gdzie tak jakby ich tutaj za bardzo jeszcze nie ma. Dobra, także to sobie, jeżeli chodzi o projekty, możecie popatrzeć, bo tych stron jest, jak widzicie, <laughs> dużo więcej i można sobie tutaj dalej przesuwać i sprawdzać, co tam jeszcze ciekawego ostatnio się pojawiło. Natomiast no nie jest to przedmiotem tutaj tego materiału, bo mamy i lecimy dalej. O Alice oczywiście z tych hiciorów z ostatnich, załóżmy to dwóch tygodni. Dobra, to lecimy dalej. Jeżeli chodzi o to, co jest istotne, to zakładka Startup. I tutaj zobaczcie, które projekty na które można było się zapisać i ostatecznie po zapisaniu się na nie jakiejś części kupić bądź dostać jakąś tam proporcjonalną kwotę do zapisu w postaci airdropa. Tutaj jeżeli chodzi o te projekty startupowe, to co jest istotne, płatności najczęściej bądź zapis musimy zapłacić w lokalnym stablecoinie tej giełdy, czyli USDG. Dlatego jeżeli będziecie tutaj sobie zakładać konto, gdzie link do tej giełdy macie pod materiałem, z którego zachęcam do tego, żeby się zapisać, zarejestrować, to warto kupić sobie trochę tego USDG, żeby trzymać na możliwość pojawienia się kolejnego projektu startupowego.
Ten Orao zakończyło się niedawno, kilka dni temu, natomiast niedługo jest tutaj coś w przygotowaniu, jeszcze nie wiemy, co dokładnie, natomiast coś tam się niedługo pojawi i na pewno warto wziąć w tym udział, bo no, to, co się teraz dzieje, oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, ale sami wiecie, że projekty, które dopiero startują, no to mają przebitkę niesamowitą, także na pewno warto. Także tutaj bądźcie w gotowości, niedługo coś się pojawi. Jeżeli chodzi o w ogóle tutaj trading i tak dalej, to mniej więcej ta strona wygląda w ten sposób. Jest standardowa, bym powiedział, do większości giełd. Tutaj jest wszystko proste, przejrzyste, łatwe. Tutaj mam jakąś tam transakcję, tak, jeżeli chcielibyśmy sprzedać ten ich token, o którym też zaraz jeszcze powiem, Gate token, to jak najbardziej tutaj zobaczcie, no sobie ustawiamy cenę, tu już cena nam się wyświetliła, tutaj zaznaczam 25, 70 czy 100% tego, co posiadam i po prostu klikam sprzedaj. Jeżeli tu chcę coś pozmienić, to podmieniam. No generalnie bardzo, bardzo proste w użyciu interfejs, więc tutaj nie ma nad czym się rozwodzić. Także tak wygląda ich interfejs. Natomiast my lecimy dalej, bo to, co jest jedną z ważniejszych kolejnych rzeczy, oprócz zakładki Startup, to jest zakładka Giveaways. I tutaj to, co jest naprawdę super, to właśnie nowe projekty, które wchodzą, bądź jakieś lokalne promocje, bym to tak nazwał, to warto z tego korzystać. Przykładowo, zobaczcie, ten render, który dzisiaj wszedł, za chwilę od godziny 8 już się zaczęło. Czekajcie, włączyłem. Generalnie będzie można ulokować te tokeny na 50% w skali roku. Będzie oczywiście tutaj tam ograniczona ilość tych tokenów, które będzie można ulokować. No tutaj trzeba by było się z tym zapoznać. Natomiast takie tutaj, nazwijmy to, promocje się pojawiają, zwłaszcza z nowymi tokenami, które są tutaj, albo się pojawiają na giełdzie jako nowe, albo w ogóle jako tak zwany startup, który wchodzi dopiero na rynki giełdowe, tak to nazwijmy.
Więc jak widzicie, tutaj na przykład teraz jest możliwość ulokowania na 14 dni, a to zaraz będzie, przepraszam, to jeszcze nie jest, ale będzie Binance Coina. Binance Coina będzie można tak ulokować. Także tu trzeba byłoby się rozejrzeć i jeżeli mamy akurat daną krypto, to będzie można sobie fajnie ulokować, a najczęściej jeżeli uda nam się coś kupić na tym rynku pierwotnym, to wtedy jest tutaj taka promocja i będzie można z tej promocji skorzystać. Dodatkowo tutaj na tej giełdzie zbieramy takie punkty, które następnie można wymieniać na po prostu nie płacić prowizji. Tymi punktami będzie można, o, tak jak tutaj macie opis, płacić po prostu zamiast tradycyjnej prowizji. Tutaj widzicie mój stan konta w tych testowych tetherach. Zaraz Wam powiem, jak to uzyskać i co dalej z nimi robić, żeby Wam generował dochód. Natomiast to, co jeszcze chciałem Wam powiedzieć, tutaj już chyba wszystko. Tak, czyli tutaj mamy w tej zakładce giveaways, bonusowe kampanie i tutaj warto śledzić je na bieżąco, bo są fajne, fajne promocje. Dobrze, co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Chciałem Wam jeszcze, zanim przejdziemy tutaj do tych testowych tetherów, jakie dostać, to chciałem Wam powiedzieć o tokenie natywnym Gate Token, czyli GT. Jeżeli chodzi o ten token, tu macie jakąś tam historię. <clears throat> Powstał 2 marca, tak? Natomiast o co chodzi? Generalnie chodzi o to, że ten token jest wykorzystywany właśnie często do zakupu albo do głosowania. To, co jest jeszcze też właśnie istotne tutaj, na giełdzie można i warto głosować. Zaraz powiem Wam, a tutaj jest właśnie Voting Activities, to chciałem Wam pokazać, bo to jest też istotne. Giełda często tutaj wyznacza jakiś token i ludzie głosują.
W kwestii, tak jak Polka City, to Wam się wyświetla, czy jakieś inne. O właśnie render token, ten tutaj przed chwilą, o którym mówiliśmy, głosują na to, czy ten token ma się pojawić na giełdzie, czy nie. Jeżeli zostanie uzbierana dana ilość, tak jak w przypadku tutaj Alai, przepraszam, to wówczas, jeżeli się zapiszemy i ten token uzbiera tam daną ilość głosów, w tym przypadku 10 milionów, a uzyskał 31, jak widzicie prawie, to wchodzi na giełdę i wszystkie osoby, które głosowały, otrzymują proporcjonalnie jakiś airdrop tego tokena. To, co jest istotne, tu płaci się właśnie głosujemy tym gate tokenem, dlatego warto również, jeżeli chcecie tutaj zarabiać na tych airdropach poprzez zagłosowanie, trzeba mieć w posiadaniu gate tokeny i je warto kupować. To, co chciałem Wam jeszcze tutaj, może wrócimy w zakładkę trading, pokażę Wam wykres. O właśnie, tu nawet mam wykres gate token. Jak widzicie, on jeszcze w 15 lutego, czy tam 20 lutego kosztował 0,9. To jest do Tethera, jak widzicie. Natomiast od tego momentu był potężny strzał na 2,50, nawet tutaj widzę 2,80, później spadł na 1,3, tutaj znowu na 1,6. Te strzały są bardzo łatwe do wyjaśnienia. Jeżeli zbliża się jakieś głosowanie, ludzie wtedy nabywają te tokeny, żeby móc zagłosować i dzięki temu nabyć jakiś tam token, który będzie, więc im jakiś ciekawszy token, bardziej perspektywiczny, wówczas większe zakupy i cena też rośnie, więc tutaj rzucam tylko pomysł, nie jest to porada inwestycyjna, ale jeżeli po pierwsze, jeżeli widzimy, że token znowu gdzieś tam zaczyna rosnąć, no to znaczy, że jakiś projekt się zbliża, albo jest jakaś informacja, że właśnie jest jakaś konkretna data kolejnego głosowania, no i wówczas ludzie znowu kupują tokeny, żeby móc zagłosować i móc na tym zarobić. Ja nie ukrywam, że tutaj <laughs> w tym momencie może nie mam dużej ekspozycji, bo mam 1,3 tego gate tokena, natomiast będę go chciał sukcesywnie sobie dopierać, żeby mieć tam zawsze na tych kilka głosów i zawsze się tam załapać no w zasadzie na każdy będę głosował, Na każdy token, który wejdzie, no bo giełda z tego co widzicie, te tokeny są fajne i po prostu dają zarobić, no co tu dużo ukrywać. Dobra, nie zanudzając, mam nadzieję, że nadal ze mną jesteście. Przechodzimy do tego, co jest najważniejsze. Tak jak Wam powiedziałem, jest możliwość, nie wiem jak długo to będzie funkcjonowało. Jeżeli ktoś ten film obejrzy za 2-3 miesiące, może już tej promocji i tego nie będzie. Natomiast tutaj, jeżeli przejdziemy sobie w tym giveaway'sie na zakładkę zadania i bonusy, to mamy możliwość claimowania 1000 testowych tetherów. Co to jest tether testowy? Tether testowy jest to kwota, którą dostajecie na swój rachunek giełdowy. Są to tethery, których nie można wypłacić. Natomiast tetherami tymi możemy sobie stejkować i za te stejkowane tethery otrzymujemy realne tethery. Żeby otrzymać ten token, te 1000 tetherów testowych, musimy na giełdzie przeprowadzić pełną weryfikację z dowodu, tradycyjna weryfikacja testowa. Kto nie zrobi, no nie dostanie tych tetherów. Kto zrobi, te tethery testowe dostanie i będzie mógł na nich zarabiać. To, co chciałem Wam powiedzieć i pokazać, to to, że to naprawdę funkcjonuje i działa. Te tethery, które ja otrzymałem po weryfikacji, a otrzymałem, lokuję sobie. Tutaj oczywiście są różne projekty, które funkcjonują i to, o czym też powiedziałem, możemy Bitcoina, Ethereum, BNB czy inne. Tutaj, jak widzicie, jest trochę tego, lokować sobie na przyzwoitym procencie. Natomiast szukamy sobie pozycji USDT test i to jest pozycja, gdzie tutaj możemy sobie ulokować naszego tethera, którego dostaniemy. Jak widzicie, tu niby czas tej promocji kończy się za miesiąc i tam ileś dni, czy jeszcze przez miesiąc można sobie tego tethera stejkować, natomiast pewnie to zostanie przedłużone, tak jakby jest to do 1 maja. Więc warto z tego jak najszybciej skorzystać, bo jeżeli by się nie przedłużyło, no to tylko do 1 maja można z tego stejkowania korzystać, ale pewnie zostanie nowa po prostu promocja odświeżona, tak? Czyli Po zrobieniu KYC przechodzimy tam do giveawaysa tutaj i tam te zadania, klikamy claimowanie. Jak już nam się pojawi, to tutaj robimy subscribe, klikamy to okienko i wtedy będziemy mogli, wtedy automatycznie nam się to stakeowanie robi. Tu Wam tylko pokażę, że ja skorzystałem z tego, zrobiłem weryfikację i mamy, tak jak widzicie tutaj do 1 maja mogę z tego stakeowania korzystać i po kilku dniach, tu niby jest co 7 dni, ja dostałem chyba po 5 dniach kwotę 2 i niecałe pół tetera, więc to działa, wypłacają, więc tu potwierdzam to, że działa. Natomiast w momencie, jak tutaj zrobicie tą alokację i tak jakby to subscribe zrobicie, wtedy znowu przechodzicie do zakładki, bo dostajecie 1000, pamiętajcie. Jak znowu przejdziecie tutaj, tu macie kolejne zadania, które jeżeli wykonacie, to dostajecie kolejne tetery. Tutaj macie te punkty, które sobie później nie płacicie za to prowizji na giełdzie, tylko możecie tymi punktami płacić. Natomiast tu macie zadania, gdzie dostajecie kolejne tetery. Im więcej tych zadań wykonacie, tym więcej tych tetherów dostaniecie. Po ulokowaniu tamtego 1000 będziecie mogli odblokować tutaj tą pozycję, czyli First Time Participant in Hodl and Earn, więc macie w tym momencie, klikając, macie kolejne 500 i to 500 sobie tam też alokujecie. Czyli ja w tym momencie nic nie inwestując, tutaj po zrobieniu samej alokacji, samego KYC mam 1500 tetherów, które pracują mi na 25% skali roku do 1 maja, a być może dłużej, zobaczymy, co tam dalej jeszcze będzie można z tymi tetherami zrobić. A oprócz tego jeszcze tutaj, jeżeli uda mi się, pojawi się jakaś oczywiście <clears throat> jakiś startup, to się oczywiście zapiszę, dostanę kolejne 500, będzie głosowanie, zrobię też kolejne 500. Na dźwigni raczej nie gram, więc tego pewnie nie zrobię, natomiast crypto lending na pewno też coś tam się jeszcze wrzuci, first time participant, no czyli tutaj w tym tetherze giełdowym, czyli USDG, jeżeli zrobimy pożyczkę, tak ulokujemy, no to też kolejne 500, czyli jest tutaj parę tysięcy, można powiedzieć, tetherów do zrobienia, które będą nam generowały zawsze kilkanaście czy tam kilkadziesiąt tetherów, tych już prawdziwych, które możemy obracać, wypłacać i nimi coś robić, można korzystać. Więc każdy, kto chce dostać coś za darmo, Tylko za samą rejestrację, no to może z tego korzystać. Także powiem Wam, że w skrócie chyba byłoby to tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się przyda, że zachęciłem Was do skorzystania z tej giełdy. Naprawdę są tu fajne projekty, często małe projekty, gdzie jeszcze na innych giełdach ich nie ma, jest tylko na Uniswapie bądź na jakiejś innej małej giełdzie lokalnej, bądź nawet nie. Często pojawiają się tutaj emisje z pierwszej ręki, więc to warto mieć tak jakby dostęp do tego, bo jak widzicie, no było kilka tych takich naprawdę znanych projektów, które dały solidnie zarobić. No i dodatkowo to 1000 plus to 500, które później dostajecie tych dolarów, tetherów testowych, przepraszam, które dostajemy za darmo, które sobie lokujemy i od tego dostajemy już prawdziwe tethery, no, które oczywiście później możemy zainwestować, wypłacić, cokolwiek z tym zrobić. Na pewno warto też z tego korzystać. Także jeżeli kogoś zainteresował materiał, dajemy łapkę w górę. Jeżeli nie, no to nie dajemy łapki w dół. <laughs> Natomiast dzięki za subskrypcję mojego kanału. Zbliżamy się już tutaj do 200 osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że po tym materiale wszyscy nowi użytkownicy, uczestnicy rynku kryptowalut, którzy obejrzeli mój materiał, dołączą się do tych prawie 200 i będzie nas ponad 200, a później kolejną barierą będzie 500 i 1000. Także na to liczę niedługo i z Waszą pomocą pewnie się to uda. Także jeszcze raz dzięki wielkie, korzystajcie, macie link tutaj pod materiałem, pod filmem, klikajcie, rejestrujcie się i odbierajcie 1500 testowych tetherów, które trzeba ulokować i zarabiajmy wspólnie, korzystajmy z airdropów, głosujmy i to wszystko. Trzymajcie się, dzięki wielkie i do następnego razu, bo kolejny materiał będzie też petardą, tak mi się przynajmniej wydaje. Trzymajcie się i cześć.